Cześć, witam na poziomie niebieskim w Trackmania Nations Forever. Dzisiaj C zero jeden na początek. A co dalej, to zobaczymy z czasem trzydzieści jeden dwadzieścia na złoto. Trasa wykręcona, pofałdowana. Jakby trzęsienie ziemi jakieś przeszło po tym torze. I zobaczymy, co tu się działo, bo nie pamiętam. Tak aż w stu procentach. Aha, dziury się pojawiają po raz pierwszy. Okej. Dodatkowo słupy. Tu można wylecieć z trasy, no właśnie, ale przejedziemy się jeszcze. Przejedziemy się, bo czemu by nie. Złoto mnie ściga, tu jeszcze się rozwaliłem. I przegrałem ze złotem, no super. trzydzieści jeden trzydzieści pięć, świetny wynik. Nawet bym to zostawił już i wrzucił na YouTube'a jako trasa zaliczona, no nie? Czemu by nie? Dobra, tak bez żartów, to weźmy się poważnie do roboty, bo czeka nas sporo zabawy na poziomie niebieskim. Tu żarty się już skończyły. To już nie przelewki. Będziemy mieli naprawdę wiele trudnych, e, wyścigów przed sobą do przejścia i zaliczenia. Chyba za mocno zwolniłem, nawet na pewno. I znowu rozbitka. Sekunda trzydzieści jeden, jeden medal, nie. Ścigamy się dalej, poprawiamy. Ale już było lepiej, prawda? Ponad sekunda przewagi nad złotem. Daje nadzieję na to, że autor gdzieś tam się kręci niedaleko tego czasu. Też pewnie ze dwie sekundy przewagi nad złotym medalem trzeba będzie wykroić. Ale chyba cały czas za wolno. Teraz spróbujemy się tu nie rozwalić. No właśnie. Tu niestety jest nachył, to jest coś podobnego jak... W której to było trasie? Chyba B zero trzy albo B zero dwa. Też tam przed metą był taki nachył, jeżeli chodzi o trasę i kąt wyrzucający na bandy lub poza nie. To jest coś podobnego. Nawet jeszcze chyba bardziej ostre to jest. Trasa dzika. Ale w końcu mamy trzeci poziom trudności, więc musi być dziko. Problem musi wzrosnąć, prawda? Trudność też. Poprzeczka musi być podniesiona. Jest to oczywiste. I będziemy sprawdzać, jak to nasze umiejętności się tutaj sprawdzą na tej trasie. Na razie się nie sprawdzają w ogóle. Ale to nic, mamy czas, jak coś to się poprawi. Przy następnej próbie nagrywania i będzie pięknie, elegancko.
Bez ciśnienia. A jeszcze raz tutaj może, żeby zakręcić. Bez wyrzucania się na bandy. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Ale mnie podbiło gdzieś. Super. Na takie przejazdy zawsze liczę. To autor też nie jest specjalnie trudny. Co ja robię znowu? Nie wiem, czemu się wpakowałem prosto na tę bandę. Nie pytajcie mnie, bo sam nie wiem, co ja tu zrobiłem. Albo czego nie zrobiłem. Nie, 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 tak nie zrobimy tego. Dobra, przetarcie z trasą jest. Jeszcze z trzy próby powiedzmy damy sobie. Jest pierwsza. Przynajmniej rekord chciałbym ugrać. Jakikolwiek. A na razie na to się nie zanosi. Przy tak koślawym jeżdżeniu. Dobra. Następna próba, czyli druga. Ależ to wyczucie mi poleciało gdzieś na łeb na szyję. Ale musicie też sobie wziąć to pod uwagę, że komentując na żywo dużo się też traci. Jeżeli chodzi o koncentrację i tak dalej. Jest normalne. I wtedy trasy trwają dłużej. Przejazdy są też bardziej komiczne. I będzie rekord. osiemdziesiąt sześć setnych. Ależ pocisk to był. No, super. dwadzieścia dziewięć zero trzy. Ile autorku miałeś? Ty mi powiedz. dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt osiem. Przegrałeś. Przegrałeś. Acrobatic C zero trzy. czternaście pięćdziesiąt dziewięć na złoto i tutaj jest pewien myk. Tu widzicie sterowiec na górze. Złoto leci nad nim, my spróbujemy polecieć pod nim. I trafić właśnie tam i to będzie autor. Oczywiście o ile się nie porozbijamy o bandy przy okazji, co jest możliwe. Za wysoko, spróbujemy przymierzyć niżej. To jest kwestia dobrego wstrzelenia się tam poniżej tego sterowca. I to, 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 ależ blisko! Jeszcze troszkę. Jeszcze troszkę, ale mówię, to jest to, że się pamięta takie rzeczy. Takich tras się nie zapomina. Trafiłem? Nie. Chyba trzeba wyżej, z tego dosłownie znaku się wybić ze szczytu. Tam gdzie te strzałki u góry się świecą. Tak mi się kojarzy. No ale nie tak. No dawać, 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 bo nie chcę powtarzać C zero jeden. Dawać mi ten dobry skok.
I chyba się udało. Chyba się udało. Czy to będzie autor? Sekunda dwadzieścia cztery. Tak jest. Tak jest. Pierwsza próba rekordowa zakończyła się medalem autorskim. Jeszcze sprawdzimy czas i na tym zakończymy. trzynaście dziewięćdziesiąt, więc rozbiliśmy autora bardzo solidnie. Dobry początek poziomu niebieskiego. Do usłyszenia w następnym odcinku.